Wielkie brawa Tarasowi Rzeczu Mazury Dąbrowskiego.
Olbrzymia owacja dla Artura Szpilki, niepokonanego do tej pory na zawodowych ringach. trzynaście zwycięstw, dziesięć przed czasem. Widzimy Tarasa Bidenkę. Tylko pięć przegranych z Wałujewem, z Wyrchisem, z Bojcowem, Heleniusem i Manuelem Szarem. Przez pierwszych dziewięć lat kariery Bidenko w dwudziestu ośmiu walkach dwadzieścia sześć zwycięstw i dwie przegrane właśnie z Wałujewem i z Wyrchisem. Obal byli wówczas walcząc z nim niepokonani. Jan Sobieraj i
Ze stolicy innowacji. Ten pojedynek w ringu poprowadzi pan sędzia Leszek Jankowiak.
widzimy teraz Tarasa Bidenkę.
Sędziowie punktowi to panowie Daniel Wandewicz, Piotr Kozłowski i Paweł Karpin.
Bidenko wygrywał z Mazykinem, z Protem, Hershiszą, Sidonem, Juliusem Francisem.
Sędzią czasowym jest pan Krzysztof.
Dużo, dużo zwycięstw z dobrymi zawodnikami. No i jego rywal Artur Szpilka. Bidenko na oficjalnej stronie internetowej prowadzonej w języku rosyjskim. Zajrzałem tam wiele jego wypowiedzi i kilka komentarzy, między innymi takie: wbij temu Polakowi kilka szpilek pod żebra.
Panowie, dostaliście instrukcję przedtem. Proszę czysto walczyć, słuchać moich komend. Powodzenia.
No ale były też głosy, uważaj, bo ten Szpilka kopie jak koń kopytem.
Taras, gotów? Artur, gotów?
No generalnie ten komentarz był taki, że Bidenko musi wygrać przed czasem, bo na wygraną na punkty nie ma co liczyć. No i zobaczymy, jak to będzie.
Boks!
Bidenko to jest rywal bardzo niewygodny, silny w zwarciu, klinczu, przepychance. Najlepiej dla Szpilki byłoby Uderzać, kontrować, no i znikać jak Kmicic z Tatarami po ataku na Szwedów.
To na pewno atutem Szpilki w tej walce jest przede wszystkim jego motoryka, szybkość, dynamika jest też, z tego co zdążyłem zaobserwować w ostatnich walkach Tarasa Bidenko, Szpilka, Artur Szpilka jest znacznie szybszym zawodnikiem.
No i znacznie cięższym, dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów Bidenko, Szpilka sto pięć. Trafił krótkim lewym, jeszcze raz. Szpilka z szacunkiem wyrażał się przed walką o Bidence. No, bo jeszcze z tak trudnym rywalem nie walczył. I teraz cała seria ciosów jeszcze raz. Ale Bidenko unika tych uderzeń.
To widać już w pierwszych akcjach, w tej pierwszej rundzie zdecydowanie ze strony Artura Szpilki większą dynamikę i podjęcie takie szybsze decyzji. No ale Taras Bidenko to rutyniarz, duży rutyniarz. Jest pytanie tylko, czy, czy te walory fizyczne, które prezentuje Szpilka, będzie w stanie zredukować.
Ale trzeba pamiętać, Bidenko ostatni rok pauzował, ostatni pojedynek z Czarem rok temu. Potem miał nieporozumienia z promotorem, przestał trenować przez pół roku, w ogóle nie trenował. Treningi wznowił dopiero miesiąc temu.
Trafił w tej chwili lewym sierpowym, to prawda częściowo na gardę, ale odczuł ten cios Taras Bidenko.
Trafił w i prawy prosty, ale cały czas czeka na uderzenie lewą. Rozmawiałem przed walką z trenerem Szpilki z amatorskich czasów, z panem Władysławem Ćwierzem. Wspominał początki kariery Szpilki. Trenował go przez sześć lat i pamiętał, że Szpilka zawsze powtarzał: chcę być Muhammadem Alim, nie Mike'em Tysonem, ale Muhammadem Alim.
Nie może sobie tutaj poradzić z tym atakiem Bidenko. Również tak.
No i jeszcze raz e, widzimy Tomasza Drwala. Będzie walczył za tydzień na gali M M A Atak trzy.
Na jego, na, spokojnie, na jego akcję ostrzejsze troszeczkę nogi. Parę kroczków do tyłu. Artur, te akcje, co robiliśmy teraz. Parę kroczków, on wypada. Parę kroczków wypada właśnie. Parę kroczków do lewej. Parę kroczków do lewej. No. Prosty cios. Jasne?
Jakaś kontuzja, proszę Państwa, Bidenki, prawego kolana.
Czaj, czaj. Biały narożnik, neutralny narożnik.
Chyba to będzie koniec walki. Lekarz skręcił chyba prawe kolano.
Chcecie lekarza?
Osygnalizował to Bidenko już w czasie e, przerwy, siadając w narożniku, że to ta prawa noga niestety nie funkcjonuje w sposób taki, jaki by pozwalał mu na kontynuowanie pojedynku.
The doctor, the doctor will watch it. Lekarz to obejrzy.
No, potrzebny będzie lekarz. No, duże rozczarowanie to by było dla publiczności. Zresztą Bidenko nie, nie zachował się profesjonalnie przed walką. Przyjechał tutaj nawet bez butów. Organizatorzy musieli mu kupić buty, żeby mógł wyjść do ringu nie w lakierkach, tylko w sportowych butach. Blokada. I może
Wasa, Is it okay?
będzie mógł walczyć. Ale pokazuje, że nie może. Koniec, koniec. A więc ta walka szybciej się skończyła, niż się zaczęła.
Ja go nie wciągnę!
Ale narzeczona Szpilki Kamila cieszy się, no. Troszkę przeprasza Bidenko, że doznał kontuzji. Niezadowolony jest e, Szpilka. Szpilka ma niewątpliwie wielki talent. E, Niektórzy już widzą w nim przyszłego mistrza świata wagi ciężkiej. No ja uważam, że trzeba się jeszcze wstrzymać ze stawianiem mu pomnika. Rzeźbiarza trzeba by było wysłać na piwo. Niech jeszcze Szpilka pokona kogoś ze ścisłej światowej czołówki, no bo Bidenko był kiedyś w ścisłej światowej czołówce, no ale tutaj Nie stawił żadnego oporu Szpilce. No trudno coś prorokować, przepowiadać. Szpilka chce, chciał walczyć. On zawsze chce walczyć z najlepszymi. Jeżeli trener Łapin uzna, że trzeba i jest już gotowy nawet na walkę z Kliczką, to będzie walczył. Proszę popatrzmy, jak doszło do tej kontuzji. Podobno teraz, no ale nie wiem, czy on nie miał wcześniej już jakiejś kontuzji ukrytej. Nieprofesjonalne jest tutaj zachowanie Bidenki. Najpierw przyjeżdża bez butów, potem kontuzja, która... No, Andrzej, widziałeś tę kontuzję?
No rzeczywiście taka sytuacja na pewno y, trudna do
Czternaste zwycięstwo Artura Szpilki, jedenaste przed czasem, pozostaje.